I wchodzimy do wnętrza jaskini. Zobaczymy, czy automatycznie się włączy latarka. Włącza się automatycznie. Nie będziemy wchodzić zbyt głęboko, bo jak dobrze wiadomo, w jaskiniach można się łatwo zgubić. Generalnie to wygląda kapitalnie. Na razie jest to droga prosta. Trochę wilgoci jest. No, nie chcę być tym zagubionym turystą. Pozwolę sobie tylko wejść kawałek. Być może jak będę tutaj z mądrzejszymi ludźmi od siebie, którzy się znają na jaskiniach, pozwolę sobie wejść dalej. Co to była krótka przygoda prosto z jaskini Mylnej. Przygoda Świstaka. Jaskinia pierwszy raz wstępnie zbadana. Pozdrowienia. A to jeszcze na koniec piękny widok pięknych gór i Doliny Kościeliska.